Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym wykładzie w ramach projektu edukacyjnego Kresy Zachodnie w walce o Polskę tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. Dzisiejszy wykład, już trzeci, poświęcony będzie decyzjom wersalskim w sprawie Górnego Śląska, a konkretnie jego przynależności państwowej. W poprzednim wykładzie wysłuchaliście wiele informacji o pierwszym Powstaniu Śląskim, które miało miejsce w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Ten temat traktatu wersalskiego i postanowień traktatu wersalskiego został już w poprzednim wykładzie zasygnalizowany. Dzisiaj przekażę Wam trochę więcej informacji, które będą Wam pomocne przy realizacji Waszych prac konkursowych. Mówiąc o decyzjach traktatu wersalskiego, będę mówić de facto o wydarzeniach roku tysiąc dziewięćset dwudziestego na Górnym Śląsku, ponieważ w tym czasie traktat wszedł w życie i te postanowienia zaczęły być realizowane. Ramy chronologiczne dzisiejszego wystąpienia będą więc zaczynać się ratyfikacją traktatu wersalskiego, która nastąpiła dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a skończą się przeprowadzeniem plebiscytu w dniu dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Najkrócej rzecz ujmując, będę omawiać wydarzenia na Górnym Śląsku pomiędzy pierwszym a trzecim Powstaniem Śląskim. Omawiając te poszczególne kwestie, będę wskazywać źródła materiałów, archiwaliów oraz miejsca upamiętnienia, które mogą być Wam przydatne przy tworzeniu prac konkursowych. Na początek przypomnę krótko, co to był traktat wersalski. Był to główny traktat pokojowy kończący pierwszą wojnę światową, podpisany dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Wersalu przez Niemcy, państwa Entanty oraz państwa sprzymierzone. Wśród państw Entanty największą rolę odgrywały Wielka Brytania, Francja, Włochy. Jako państwo sprzymierzone traktat podpisały Stany Zjednoczone. Konferencja pokojowa rozpoczęła się w Paryżu osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Na czele polskiej delegacji rządowej podczas tej konferencji stał ówczesny premier i minister spraw zagranicznych Ignacy Paderewski oraz znany polityk Roman Dmowski. Polska delegacja domagała się przyłączenia Górnego Śląska do Polski. Wiele czynników sprawiło, że decyzja nie zapadła korzystna dla Polski i sprawa Górnego Śląska znalazła się w traktacie wersalskim, a konkretnie w osiemdziesiąty ósmy artykuł tego obszernego dokumentu brzmiał, cytuję: W części Górnego Śląska mieszkańcy zostaną powołani do wypowiedzenia się przez głosowanie, czy życzą sobie przyłączenia do Niemiec, czy do Polski. Ten krótki zapis zmienił dosyć zasadniczo sytuację polityczną Górnego Śląska i jego mieszkańców. Decyzja o przeprowadzeniu plebiscytu miała konkretne skutki. Przede wszystkim na przełomie stycznia i lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojska niemieckie opuściły teren plebiscytowy. Około trzydzieści tysięcy żołnierzy niemieckich przekroczyło granicę z Niemcami i znalazło się poza obszarem spornym. Zgodnie z postanowieniami wersalskimi obszar ten został poddany pod zarząd międzynarodowy, a nad bezpieczeństwem ludności tego regionu mieli czuwać żołnierze francuscy, włoscy i brytyjscy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na Górny Śląsk nie przybyli jednak Brytyjczycy, którzy usprawiedliwiali się trudną sytuacją wewnętrzną. Tylko Francja i Włochy przysłały swoje wojska. Żołnierze francuscy oraz włoscy wkroczyli na Górny Śląsk w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ich liczba nie była duża, bo na przykład liczba żołnierzy francuskich wahała się na całym obszarze plebiscytowym od dziewięciu do jedenastu tysięcy, a kontyngent włoski wynosił około dwa i pół tysiąca żołnierzy. Obecność wojsk sprzymierzonych na Górnym Śląsku w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego jest dosyć dobrze udokumentowana. I zachęcam Was do przeglądania prasy górnośląskiej, na przykład polskich gazet, takich jak Katolik czy Górnoślązak, w których podawano, a zwłaszcza w lutym i w marcu, wiele ciekawych wiadomości na temat wojsk sprzymierzonych. W gazetach można wyczytać na przykład, że w obecnej, w obecnym Chorzowie, wówczas miasto nazywało się Królewska Huta, żołnierze francuscy stacjonowali w liczbie trzystu pięćdziesięciu i zostali zakwaterowani w budynku Szkoły Powszechnej. Dzisiaj jest to budynek Szkoły Podstawowej numer jeden przy ulicy Dąbrowskiego, a oficerowie zostali zakwaterowani w hotelu przy głównej ulicy miasta. W zbiorach muzealnych i bibliotecznych znajduje się wiele zdjęć dokumentujących obecność wojska, wojsk sojuszniczych na Górnym Śląsku.
Zachęcam do poszukiwań w bibliotekach cyfrowych, na przykład w Śląskiej Bibliotece Cyfrowej, w Francuskiej Bibliotece Narodowej oraz w katalogach kolekcji muzealnych, na przykład Muzeum Śląskiego, gdzie można znaleźć wiele ciekawych informacji. Być może warto tym tropem podążyć i zapoznać się z historią miejscowości, czy w waszych miastach, miejscowościach stacjonowały oddziały francuskie lub włoskie albo brytyjskie od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Kolejnym skutkiem decyzji wersalskich było powstanie Międzysojuszniczej Komisji Rządzącej i Plebiscytowej na Górnym Śląsku, która ukonstytuowała się w Paryżu jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, a przybyła na teren plebiscytowy do Opola jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. To w budynku dawnej rejencji opolskiej, czyli władz niemieckich, miała swoją siedzibę. Była to międzynarodowa instytucja, która miała za zadanie utrzymać ład publiczny i porządek na Górnym Śląsku oraz przeprowadzić plebiscyt. Przewodniczącym był francuski generał Henri Rerond, a zastępcą brytyjski oficer pułkownik Harold Percival. Włochy reprezentował generał Alberto de Marinis. Międzysojuszniczej Komisji Rządzącej i Plebiscytowej podlegała administracja państwowa, sądy, policja, wojsko. Komisja wydawała zarządzenia i rozporządzenia regulujące wiele aspektów życia publicznego i codziennego mieszkańców Górnego Śląska. Jako przykład można podać, że każdy mieszkaniec Górnego Śląska, który ukończył szesnaście lat, musiał posiadać tak zwaną kartę legitymacyjną, czyli dowód tożsamości wydany w trzech językach: francuskim, polskim i niemieckim. Każdy, kto chciał przekroczyć granicę terenu plebiscytowego, musiał posiadać paszport wydany przez Międzysojuszniczą Komisję Rządzącą i Plebiscytową, również w trzech językach. Komisja wprowadziła do obiegu znaczki pocztowe o różnych nominałach. Publikowała wiele odezw do mieszkańców Górnego Śląska, które były rozwieszane na słupach ogłoszeniowych. Warto dodać, że były publikowane w języku polskim i niemieckim. W bibliotekach cyfrowych można znaleźć wiele takich dokumentów. Być może w waszych rodzinach zachowały się pamiątki rodzinne, takie jak karta legitymacyjna należąca do prababci lub pradziadka. Warto zapytać babcie, dziadków, czy nie macie, czy nie mają w swoich szufladach właśnie takich dokumentów.
Kolejnym skutkiem pośrednim decyzji wersalskich było powstanie Polskiego Komisariatu Plebiscytowego dla Górnego Śląska. Była to instytucja utworzona w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, która miała koordynować polskie przygotowania do plebiscytu. Na czele Polskiego Komisariatu Plebiscytowego stanął mianowany przez polski rząd komisarz Wojciech Korfanty. Siedziba mieściła się w hotelu Lomnitz w Bytomiu przy obecnej ulicy Gliwickiej siedemnaście. Zadaniem Polskiego Komisariatu Plebiscytowego było organizowanie okręgów plebiscytowych i prowadzenie kampanii przedwyborczej. Komisariat zatrudniał około tysiąc osób i prowadził bardzo intensywną działalność polityczną. Wydawał gazety, organizował kursy i szkolenia, aktywizował polskie życie kulturalne. Podlegały mu powiatowe i gminne polskie komitety plebiscytowe. Obecnie budynek, w którym miało siedzibę, miał siedzibę Polski Komisariat Plebiscytowy, nie istnieje, ale w miejscu, gdzie stał, stoi kamienica, na ścianie której znajduje się tablica upamiętniająca działalność Polskiego Komisariatu Plebiscytowego. Warto również zainteresować się postacią Wojciecha Korfantego i pójść tropem na przykład pomników tego wybitnego polityka, gdzie znajdują się, w jakich miastach jest upamiętniony. Analogiczną instytucję do Polskiego Komisariatu Plebiscytowego powołali Niemcy. I na czele niemieckiego Komisariatu Plebiscytowego stanął burmistrz Rozbarku doktor Kurt Urbanek. Siedziba niemieckiego Komisariatu Plebiscytowego znajdowała się w Katowicach, w ówczesnym hotelu centralnym przy ulicy Dworcowej jedenaście. Sytuacja ludności polskiej na Górnym Śląsku wiosną i latem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nie poprawiła się pomimo obecności wojsk sojuszniczych i rządów sprawowanych przez Międzynarodową Komisję Międzysojuszniczą. Policja ZIPO, która składała się z niemieckich funkcjonariuszy, optowała za pozostawieniem Górnego Śląska w granicach państwa niemieckiego i terroryzowała ludność polską. Jako przykłady takich działań można podać napaście na siedziby polskich komitetów plebiscytowych. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zaatakowana została siedziba Polskiego Komisariatu Plebiscytowego w Bytomiu, w hotelu Lomnitz.
która przez kilka godzin broniła się przed atakiem niemieckim, dopóki wojska francuskie nie przybyły na pomoc. Bojówki niemieckie napadały na polskich działaczy narodowych, dotkliwie ich bijąc. Zakłócano polskie manifestacje patriotyczne, na przykład z okazji święta trzeciego maja. Zakłócano i rozbijano polskie wiece agitacyjne. Ten konflikt polsko-niemiecki osiągnął apogeum w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Niemcy, chcąc wykorzystać trudną sytuację Polski, która prowadziła wówczas wojnę z bolszewikami, podjęli próbę przejęcia zbrojnego terenu plebiscytowego i włączenia Górnego Śląska do Niemiec. siedemnastego sierpnia ogłosili strajk generalny i zorganizowali wielką manifestację na rynku w Katowicach. Tłum demonstrantów zaatakował siedzibę powiatowego kontrolera, czyli przedstawiciela Międzysojuszniczej Komisji Rządzącej i Plebiscytowej przy obecnej ulicy Warszawskiej. Padły strzały, zostali ranni od kur, kul i w ferworze tych zamieszek został zamordowany polski lekarz i działacz narodowy Andrzej Mielęcki. Brutalny mord, w wyniku którego ciało doktora zostało zmasakrowane i wrzucone do Rawy, wstrząsnął Polakami. Ponadto bojówki niemieckie zaatakowały Polaków, zniszczyły wiele lokali prowadzonych przez Polaków, w tym redakcję dwóch polskich gazet, a także siedzibę Polskiego Komisa- Komitetu Plebiscytowego przy ulicy Wojewódzkiej Plebiscytowej, doszczętnie niszcząc i demolując ten lokal. Te wydarzenia stały się no, bezpośrednią przyczyną wybuchu drugiego Powstania Śląskiego. W nocy z osiemnastego na dziewiętnastego sierpnia dowództwo Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska wydało rozkaz akcji zbrojnej. Walki były prowadzone pod hasłem samoobrony przed terrorem niemieckim. Powstańcy w ciągu kilku pierwszych dni walk opanowali wiele miejscowości, nie prowadząc jednak walk w miastach, gdzie stacjonowały wojska sojusznicze. Powstańcom udało się opanować e, i sprawować kontrolę nad granicą z Polską, dzięki czemu możliwe były przerzuty broni, dostawy amunicji i ochotnicy przekraczali granicę, dołączając do powstania.
Zdobyto takie miejscowości jak Mikołów, Żory, Wodzisław. Powstańcy opanowali Chorzów Stary, dzisiejszą dzielnicę Chorzowa, wówczas odrębną gminę. Nie prowadzono jednak walk i nie zdobyto jednak dużych walk, gdzie, tak jak wspomniałam, stacjonowały wojska francuskie lub włoskie. dwudziestego czwartego sierpnia Międzysojusznicza Komisja Rządząca i Plebiscytowa wyraziła zgodę na żądania strony polskiej likwidacji znienawidzonej Policji Bezpieczeństwa ZIPO i powołanie Policji Plebiscytowej, która miała być złożona po połowie z Polaków i Niemców urodzonych na Górnym Śląsku. Następnego dnia, dwudziestego piątego sierpnia, dowódca wojsk powstańczych Alfons Zgrzebniok wydał rozkaz zaprzestania walk i rozwiązania Polskiej Organizacji Wojskowej. Wojska francuskie rozpoczęły rozbrajanie oddziałów powstańczych. Bilans drugiego powstania był zdecydowanie bardziej korzystny niż pierwszego powstania śląskiego. Przede wszystkim zlikwidowano ZIPO, powołano policję plebiscytową. W walkach zginęło znacznie mniej powstańców, bo szacuje się około sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu osób na łączną liczbę siedem i pół tysiąca walczących. Liczba rannych nie jest znana. Zachęcam Was do zapoznania się z historią Waszej miejscowości, w której mieszkacie. Być może w Waszych miejscowościach prowadzone były walki w czasie powstania w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Być może na miejscowych cmentarzach znajdują się groby powstańcze. Być może będzie to interesujący trop, aby nim podążyć i wykonać ciekawą pracę konkursową. Tuż po zakończeniu drugiego powstania śląskiego zaczęto formować oddziały policji, w których rozpoczęli służbę Polacy. I rozpoczęła się intensywna kampania plebiscytowa, prowadzona wszelkimi możliwymi sposobami. Drukowano wówczas ogromne ilości plakatów, ulotek plebiscytowych, broszur, pocztówek propagandowych. Organizowano różnego rodzaju wiece, zebrania, podczas których przemawiało wielu mówców. Agitowano wszelkimi możliwymi sposobami Polskie organizacje, na przykład chóry, na przykład Towarzystwa Polek, agitowały i mobilizowały Polaków do głosowania za przyłączeniem Górnego Śląska do Polski. Kampania była bardzo intensywna zarówno ze strony polskiej i niemieckiej. Komisja Międzysojusznicza, która, której zadaniem było ogłosić datę plebiscytu, zwlekała i argumentując to, że nie będzie plebiscytu, da ogłoszenia, dopóki spokój i porządek w kraju, w kraju nie nastanie. Ta kampania plebiscytowa, którą często historycy określają mianem wojny papierowej, jest ciekawym tematem do poszukiwań, ponieważ zachowało się wiele plakatów, wiele pocztówek, wiele ulotek, które dokumentują tą, tą kampanię plebiscytową. Warto odwiedzić stronę na przykład muzeum, stronę internetową Muzeum Powstań Śląskich lub Śląską Bibliotekę Cyfrową, gdzie znajdziecie wiele no, i polskich, i niemieckich materiałów propagandowych wytworzonych w czasie tej kampanii plebiscytowej. Dzień przed Sylwestrem, a więc przed ostatniego dnia roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, Komisja Międzysojusznicza podpisała przygotowywany od miesięcy, przygotowywane od miesięcy przepisy dla głosowania ludowego, jak wówczas gazety pisały, czyli regulamin plebiscytu na Górnym Śląsku. Większość gazet górnośląskich opublikowała tę informację piątego i szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. A treść tego bardzo obszernego dokumentu jako dodatek wydrukowały między innymi polskie gazety, Popularny Katolik oraz Kurier Śląski. Oryginalny dokument został przygotowany w trzech językach: francuskim, polskim i niemieckim. Składał się łącznie z pięćdziesięciu dwóch artykułów podzielonych na sześć rozdziale, rozdziałów. Pierwszy rozdział, najważniejszy, zatytułowany Przepisy ogólne, formułował to, co było najważniejsze, czyli prawo do głosowania. Kto może głosować w plebiscycie? I prawo to otrzymała każda osoba, która w dniu pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku miała ukończone dwadzieścia lat.
i urodziła się na Górnym Śląsku i zamieszkiwała ten teren. To była kategoria A. Następnie prawo do głosowania posiadały osoby, które urodziły się na Górnym Śląsku, ale nie zamieszkiwały na tym terenie. To była tak zwana kategoria B. Prawo do głosowania posiadały również osoby na stałe, zamieszkiwa-, na stałe zamieszkiwały ten region od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czwartego roku. To była kategoria C. Oraz osoby, które zamieszkiwały Górny Śląsk, ale zostały przez władze niemieckie wysiedlone przed tysiąc dziewięćset dwudziestym rokiem. I to była kategoria D. Z głosowania wykluczone zostały osoby pozbawione praw z powodu choroby umysłowej. Każda osoba uprawniona głosować miała w miejscu, w którym, w gminie, w którym, w której zamieszkiwała w dniu pierwszego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a jeśli nie posiadała stałego miejsca zamieszkania, to w gminie, w której się urodziła. W rozdziale drugim były omówione przepisy dotyczące już konkretnie przeprowadzenia głosowania, a mianowicie kto, jakie władze były odpowiedzialne za to. Na szczeblu gminnym był to komitet parytetyczny, a w obwodzie głosowania było to biuro głosowania, a na szczeblu powiatowym powiatowe międzysojusznicze biuro plebiscytowe. Członkowie komitetów parytetycznych i biur głosowania mieli otrzymywać wynagrodzenie jako urzędnicy publiczni. W skład komitetów i biur nie mogli wchodzić urzędnicy, nie mogli wchodzić członkowie magistratów oraz duchowni. Rozdział trzeci ustanawiał przepisy odnośnie sporządzania list wyborczych. Rozdział czwarty, najkrótszy, zatytułowany Głosowanie, zawierał tylko jeden artykuł. I była tam zawarta informacja, że sposób przeprowadzenia głosowania będzie później ustalony rozporządzeniem. Oznaczało to, że w tym dokumencie nie znalazła się najistotniejsza w sumie informacja, a mianowicie data przeprowadzenia plebiscytu. I to miało zostać ogłoszone dopiero w terminie późniejszym. Dokument ten, podpisany w Opolu przez, międzysoju-, przez przewodniczącego Międzysojuszniczej Komisji generała Leronda, zawierał wiele szczegółowych przepisów, ale ponieważ nie została podana data, wywołało to wiele spekulacji prasowych. Gazety prześcigały się w podawaniu hipo-, hipotetycznych terminów. E, najczęściej podawano datę trzynastego marca.
Termin ten pozostawał jednak nieznany. Dopiero pod koniec lutego Międzysojusznicza Komisja Rządząca i Plebiscytowa podała oficjalnie termin głosowania. dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. I w tym dniu odbył się plebiscyt na Górnym Śląsku. Został przeprowadzony w ponad tysiącu pięciuset gminach. W głosowaniu wzięło udział ponad milion sto tysięcy osób uprawnionych. Frekwencja była więc prawie stuprocentowa, bo głosowało dziewięćdziesiąt osiem procent uprawnionych. W wyniku podliczenia głosów w sposób globalny, czyli w sumie, za Polską opowiedziało się czterdzieści i cztery dziesiąte procent, a za Niemcami pięćdziesiąt dziewięć i pięć dziesiątych procent uprawnionych do głosowania. Według poszczególnych gmin, w których przeprowadzono plebiscyt, więcej gmin opowiedziało się za przynależnością do Polski, ale niemal wszystkie miasta głosowały za Niemcami. Obwody głosowania na terenach wiejskich oraz we wschodniej części obszaru plebiscytowego najczęściej głosowały za Polską. Im dalej jednak w kierunku zachodnim, tym te wyniki były mniej korzystne dla Polski, a bardziej korzystne dla Niemiec. Gdybym miała porównać mapę z wynikami plebiscytu na Górnym Śląsku, to porównałabym ją do sera szwajcarskiego, takiego sera z dziurami, gdzie te dziury to były miasta i miejscowości, które głosowały za Niemcami, a smakowity ser to właśnie była Polska. Po podliczeniu głosów wyniku, wyników plebiscytu na Górnym Śląsku stało się więc jasne, że trudno będzie ustalić jednoznacznie, do którego państwa, do Polski czy do Niemiec, teren plebiscytowy ma zostać włączony. Jaki jest ciąg dalszy tej historii, dowiecie się za miesiąc w kolejnym wykładzie, bo będzie w tym wykładzie mowa o tym, jakie działania podjęła Międzysojusznicza Komisja i jakie działania podjęli Polacy. A podsumowując dzisiejszy wykład, chciałabym, abyście zapamiętali najważniejsze rzeczy. A więc przede wszystkim to, że w artykule osiemdziesiątym ósmym Traktatu Wersalskiego Górnoślązacy zostali zobowiązania, zobowiązani do wypowiedzenia się, czy chcą, aby Górny Śląsk należał do Polski czy do Niemiec.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wszedł w życie traktat wersalski i nastąpiła realizacja tych postanowień, a więc przede wszystkim objęcie władzy przez Międzysojuszniczą Komisję Rządzącą i Plebiscytową, wkroczenie wojsk sojuszniczych w miejsce wojsk niemieckich, które opuściły ten teren. W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wybuchło drugie Powstanie Śląskie w odpowiedzi na terror niemieckich bojówek i policji ZIPO. Walki prowadzone były pod hasłem samoobrony. Po zakończeniu powstania utworzono policję plebiscytową, która była złożona w połowie z Polaków i Niemców urodzonych na Górnym Śląsku. To znacznie poprawiło sytuację ludności polskiej na Górnym Śląsku. Jesienią tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rozpoczęła się bardzo intensywna kampania plebiscytowa i przygotowania do głosowania. trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Komisja Międzysojusznicza ogłosiła regulamin plebiscytu na Górnym Śląsku, a głosowanie odbyło się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Dziękuję Wam za uwagę.